Kolejna epicka przygoda w Minecraft na VR czeka! Dzisiaj cię pokonam, Ender Dragonie.
Sram.
No, a może tu przyjdziesz dzisiaj?
<laughs>
Czy długo tam będziesz srał, czy co?
No bo nie wiedziałem, jak wejść, nie przygotowałem.
To mam sobie iść na tą przygodę bez ciebie? Może przyjdziesz tu dzisiaj?
Sharikan, bo... No jestem, dwójka mnie cisnęła, Sharikan, my pokonamy Ender Dragona!
Czemu jesteś kobietą?
Bo zawsze chciałem zobaczyć, jak wyglądam w spódniczce.
Nie, nie. Gregory, ja wiem, gdzie ja popełniłem błędy w wychowaniu ciebie, że ty zszedłeś na złą drogę i teraz stałeś się tym helikopterem bojowym. Przestań kręcić śmigłem.
Będę jak Legolas! Patrz na te dynie! Patrz, przyjrzysz się?
Ale ty, jakbyś mógł...
Fuu! Trafiłem! W księżyc. Ja w księżyc celowałem.
Dobrze, Gregory, mamusia kupi kredki.
Naprawdę!
No, spoko.
Patrz, patrz! Patrz mojego cela!
<laughs> Jak ty strzelasz z tego łuku?
Bum!
Przecież ty nawet nie umiesz trzymać tego łuku dobrze. O, wszystko to je... Ja tak mogę? Ty, ja się nauczyłem...
Jak Thor jesteś!
Ty... Ja cię nie... I tarczą też...
Czekaj, ja się szybko uczę. Ho!
Tarczą też tak mogę.
Mogę!
Dobra, weź, przestań. <laughs> Kogo ty próbujesz oszukać?
To ja pójdę do endu.
Chodź.
Ta statua nam mówi, że musimy przywrócić połączenie z Bogiem, nami i Bogiem, ale ja jestem ministrantem, to ja mam bardzo dobre połączenie. Bardzo dobrze gram na dzwonkach.
O kurczę, można ciągnąć za wajchę.
Ło! O, tryb trudności!
Nie, no co ty? To ej, w tamtą stronę jest trudniej, w tą stronę jest łatwiej. Gregory, jesteśmy na pierwszym poziomie. Na pierwszym,
Masz rację.
Nie, no przecież nie można być niżej niż na pierwszym poziomie, no.
No dobra, to tutaj, bo my jesteśmy OP.
Okej, dobra, dobra.
Jestem godzien jako ministrant. Ręka mi uciekła, czekaj. Może jednak nie jestem godzien.
Nie, nie jesteś godny. <laughs> Jesteś?
O! Słyszałeś te dźwięki? To nie ja. <laughs> O, patrz!
A jak to Gregory?
Alfred! Wezwałem Freddiego!
A... <laughs>
Freddy! Freddy z nami gra! O kurde! Ej, Freddy! Freddy! Freddy!
Ej, ale co on się robi oprócz tego, że se stoi?
On będzie walczył za nas! Będzie lepszym tankiem!
Ale... Jak lepszym? A z dupca, ja jestem tankiem, ja mam tarczę i wypadł mi z mojego party, to jest... Wypadł blaszaku stąd, to jest...
Tylko jemu mikrofon się zepsuł! Ale spokojnie, za 5 minut się rozładuje.
No i dobrze, nie chcę go słyszeć. A, okej, dobra, Alfred, jesteś gotowy? Przechodzimy przez tego czanka żwirku.
Ho!
Papa, co Alfred robi?
FBI!
Wow, Alfred się tepnął. Co jest?
O, pająki, Ja się boję pająków!
Wow! Alfred co robi?
A!
Jakieś szkielety wyszły! Ej, idzie ten!
Dalej, Freddy!
Terminator jakiś! Co to jest?
O!
Walczę z nim! O!
Szarika, drupuniki!
Ja go tankuję tarczą, spokojnie! Alfred też sobie...
O!
Ała! Co mnie w tyłek ugryzło?
O!
Pająk! Pająk! Dobra, mamy to. Słuchaj, wyciągam moją kuszę.
On wezwał jakieś beboki!
Bo tu jest gniazdo pająków, one stąd wychodzą.
A! O! Szarikan, uważaj!
O! Cios krytyczny! Potrzebuję jedzenia!
A! Ja...
Musimy mąkę.
Ha! Głupi, głupi!
Gregory, ja cię zostawiam! Musisz walczyć z nimi sam.
Co? <laughs> A, upadłem, Szarikan, upadłem!
Oby ci Alfred pomógł, czekaj, będę rzucał do nich.
Szarikan, upadłem i widzę swoje pupu!
No walczę z nimi. Ja też.
<laughs> Dalej, Freddy, Freddy, Freddy!
Czekaj, to był drugi poziom trudności.
<laughs> Dobrze nam poszło. Tak wyglądał Pizzaplex, jak go rozwaliłem.
O, strzelaj stąd, patrz. O, kurde, już do mnie napieprzają.
O! O! Trafiłem szariką!
Strzelaj do tych glutów. Dobra, czekaj, pomogę ci.
O! Zniszczyłem pająka, ale tu idzie ktoś! Wszedł tu jakiś szkielet idzie!
A, do dupy mam cela, dobra. Idę, będę tankował drzwi, schody.
Tu! A! Szarikan, bebok duży! Fireballem we mnie strzela!
Mam za słaby miecz!
On wzywa kogoś, beboki wezwał! Szarikan, uciekaj!
Udało się!
A, Szarikan!
A to one wybuchają!
On ma dużą tarczę!
Co? Już idę! O, Gdynie! O, jeszcze tego! Nie, nie żryj, no, a ja to co?
O! Ale unik zrobiłem!
Mam HP krytyczne, muszę coś zjeść. Masz jedzenie? Czekaj.
Tu są dynie, chodź, Szarikan, tu się najesz, pa!
Musisz mnie nakarmić. Czekaj, bo tu jeszcze jest łucznik jeden.
Poczekaj, rzucam bombę! O, nie, nie, nie!
Ale... No <laughs> przecież ty jesteś głupi jakiś.
Szarika, to nie tak! Co ja mam zrobić? Poklepię cię!
Po tyłku. O, widzę, że jakieś pierdy we mnie wlatują.
O!
To to już?
Klep, klep!
Gregory, powiedz mi, czy ta bomba, którą mi wsadziłeś w dupę, to był twój plan na ratowanie mnie? Tak? To było to?
Nie! A potrzebujesz HP nadal?
Dobra, muszę... Tak, tak. O, teraz mam pełno. Schowaj to do plecaka.
To chowam.
Możesz mi do torby wsadzić.
Co to jest? Przytrzymaj, umieść go na ziemi, aby otworzyć mapę.
O kurde, czekaj.
O kurde!
Wow! A my jesteśmy tutaj? I to są pokoje. Jakie 3D normalnie.
Nie rozumiem.
No czego nie rozumiesz? No obrazki są.
Ale mam klucz.
To do kufra będzie. A w tej skrzyni będą, uwaga, Robuxy.
Wojanki!
No wojanki też, albo fałdolce. Zobaczymy, co będzie. Okej.
O, nie.
Jesteś gotowy? Super, ja też nie. Dobra, ale wyczyściliśmy pierwszy pokój, więc możemy się rozejrzeć, czy czasami nie ma tu jakiejś ukrytej skrzyni. Czekaj, słyszę coś jeszcze.
Ja strzeliłem.
Nie, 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 tu jakby pająki słyszę. Tu. Słyszysz?
A!
Ej! O!
To była pułapka!
Jest, patrz, na dole jest pająk. Kurde, plecakiem do niego chciałem rzucić. Ha! Ale dostał.
O kurde, i co?
Dobra.
I tutaj się już wyszło?
Ej, zejdźmy na dół, tam coś fajnego może być. Dobra, idę na dół, ty mnie osłaniaj z góry jak coś.
Ja nie mam jak osłaniać się z góry.
A, tu są worki z ziemniokami tylko. Nic tu nie ma.
Bier, a tu masz łańcuch, żeby wejść do góry.
Ale... I, jak Spider-Man normalnie. Let's go. Dobra, jestem na miejscu.
Huh.
Możemy iść dwie miejsca.
To idziemy tutaj.
Możemy iść tu, albo... Okej. <laughs> Skoro ty rządzisz, to lecimy. Dobra.
Ło!
Idę pierwszy.
Da się spaść tutaj.
Będę. Uwaga, szkielety wstają.
Bebok! Ło!
Ale dostał.
Szarika za tobą!
Kolejny! Kolejny. A, mam. Uważaj, bo...
A!
Mamy! Bombka poleciała. Dobra, ty zakaz używania bomb, jasne? Nie!
O, o!
No ale dlaczego? No ale moja bomba, no! Ale moja...
To masz!
Nie upuszczaj tych...
Nie, nie, bo ja je odpalam.
Odłóż to. Odłóż.
Teraz jest spokojnie.
O, odłóż. O, ale odłóż. I nie dotykaj tego.
<laughs> Ciąg za wajchę!
Rzucasz tym po prostu jak barierę. Nie, czekaj, czekaj, no a gdzie exploration tutaj? Patrz, jest... Czekaj, czekaj, kółko. A, ja kółko zrobiłem. Dobra, nieważne, nic tu nie ma.
A musimy chyba więcej wajch znaleźć.
A co, już pociągłeś?
No.
A to się obraca, patrz, to jest kooperacja.
O!
No ej, chodź tu! No gdzie idziesz? No przecież ci obróci.
No teraz... A, bo moglibyśmy tamtędy przejść.
Wejdź. Wejdź.
Razem możemy tędy iść.
Widzisz? Ale... A, no tak, w sumie racja. Ale ty możesz w drugą stronę to zmienić?
Nie, tam jest do innego.
O, myślałem, że wiesz, tam muszę cię przeprowadzić czy coś, nie? Dobra, to już idę. <laughs>
Ui!
No.
Jest skrzynka, uderz w to!
Otwórz. Ale jak coś fajnego będzie, to ja chcę.
Ło, kolejny klucz, bomby, dynie, szarikan!
<gasps> I pieniądze!
Daję ci!
A nie, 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 nie! O! Ej, złapałem to, widziałeś to?
No, jest bomba nawet!
Rzucaj! Pieniądze mi rzuć! Dawaj pieniądze!
A nie, a ci się nie podniosły pieniądze?
A nie wiem, ja tam widzę dalej, że pieniądze leżą.
To musisz tu przyjść.
O, a jak mam tam przyjść?
To ja cię teraz tam
Tam. No. <laughs>
Nie dorzuciłem!
Ty jesteś głupszy niż ustawa przewiduje.
Ła!
<laughs> Czemu mnie tak los pokarał, że ja... O, chyba wziąłem pieniądze. Ta, tyłkiem wessałem. A, dobra.
To idź teraz tam, szarikan.
No, pójdę, tylko muszę zobaczyć, czy mnie coś tu nie... A tak, ja ci tu otworzę po prostu.
A mam po co tam iść?
Tak, tak, tak. Otwarte masz. Czekaj, zrobię ci teraz tutaj przejście jeszcze.
A nie, czekaj, patrz, patrz, patrz.
Pa, widzisz? O.
Teraz robię tak.
Halo? <laughs> Gregory.
Poczekaj, o!
Stój na środku, patrz. I jesteśmy na miejscu. Tu jest już przejście, nie musisz nic dotykać. Wszystko działa. Ej! Za tą ścianą na pewno coś jest. Przygotuj się, wyciągnij łuk. <laughs> Widziałeś to? Ej, tu można było przejść cały czas. What? A to my jesteśmy bambiki jakieś totalne.
Znaczy ja wiedziałem, ale... Znaczy chciałem, żebyśmy tak przeszli, ale nie chciałem ci mówić.
Aha, okej. No dobra, uwaga. Przed nami coś jest.
To wygląda, jakby miało upaść.
No ty... O właśnie, o tym mówię. A na dole jest...
Haha!
A to tak się... <laughs> Ha, ha, ha! Patrz, jakie tam są sterty ze szkieletami.
Szkielety, ale tu jest skrzynka. Skrzynki są ważniejsze, szarikan.
Oczywiście, że tak. Dawaj mnie to. Dawaj pieniądze. O my god.
Co to jest?
Co to jest? Czekaj, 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 czekaj.
Pan pieniądze znalazłem!
No co ty gadasz?
No?
Dawaj pieniądze.
Urny rozwaliłem.
Gdzie są? A, takie pieniądze znalazłeś. Chyba musimy zejść na dół.
Tu. Nie, bo to jest jakbyśmy spadli.
O, pająki! Drugi pająk! Trzeci! Dobra, jeszcze coś tu jest? Tu jest jakiś kupcu.
O, beboki się zrespiły, szarikan, na górze!
Jak to się zrespiły beboki? Nie powinny się respić! A bo to pułapka, aktywowaliśmy pułapkę schodząc na dół!
Bo my? <laughs> Bo my oszukaliśmy system, przeskakując nad tą dziurą.
Dobra, udało się, pokonaliśmy wszystkich. <laughs> Zwycięstwo!
O!
Myk! Co to za jakieś czory-mory?
Ła, jakaś kula!
Myślałem, że jakiś bebok z tego wyjdzie.
O!
O, uważaj! Latające gluty!
To był fireball!
O!
O! Tu jest jakaś skrzynka legendarna!
Uważaj, one wybuchają! Wow!
Ała!
Te pająki plują jakimś dziadostwem.
O! One mi zatruwy, one są toksyczne!
Czekaj, czekaj, nie ruszaj się! Odpalam bombę!
Rzucaj! Ha!
Wow!
O ty kurde!
Dobra. Ha, ha, ha!
Patrz!
Ej, faktycznie, to jest ten kluczyk, który jest nam potrzebny.
A mam dwa!
<gasps> Oh my god! Oh my god! Ej, czekaj, czekaj, za nami! Tu coś... Dobra, już nic nie ma. Co się stało właśnie?
Coś strzeliło, tak piu!
<laughs> Coś wyleciało w powietrze, a nawet nie dotknąłem niczego.
Wsadzam kluczyk.
<gasps> Wsadzaj do dziurki. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god!
Ło!
<gasps> Więcej zimnioków!
Chwyć i ściśnij!
Co? Co to jest?
Dostałem runę niebieską! <gasps> Mogę być czarodziejem! A to nie ja chyba.
Ja dostałem. Nie, kto to dostał? Ranger Bow. I co?
Nowa broń w twoim ekwipunku.
O, to dostaliśmy do tego, jako klasę, że możemy sobie wybierać.
O kurde! Mogę być czarodziejem!
Oh my god. Jak czarodziejem, jak ja łuk dostałem.
A to ja dostałem laskę czarodzieja.
Bez kitu, będziesz laskę robił.
Tak! A to co robi?
Co? Na co ty pokazujesz? A to! <laughs>
Włóż jedzenie do ust.
A nie teraz! No i to je bufasz.
To lecę szybko! Jestem jak Sonic! Gdzie mam iść?
Nie jesteś szybszy, tylko więcej obrażeń zadajesz. A żebym ja wiedział, gdzie mamy iść?
A musimy chyba się cofnąć. Nie, ty patrz.
Czekaj, użyję mapy.
<laughs>
Tak, musimy się cofnąć. Według mapy jesteśmy w dupie.
Tu, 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 tu. A to świeci się cały czas.
No a jak, kurde? A bokiem można przejść. A, widziałeś? Pam, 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 pam. Oj, tam rzucają do nas bombami.
Patrz, bombonierka!
Za tobą! Pająki, za tobą!
A ty o kurde, ile tego jest?
Musimy je rozciapać wszystko. Huh. Dobra, rozwaliłem tą wieżyczkę. Priorytety, dobra.
Bum!
Najpierw skrzynka.
Bum! A!
Dawaj.
Giń, głupi szkielecie!
Muszę się najeść.
I co? Coś było fajnego?
Ale jest tu ktoś jeszcze? Bo ja mam bombę. Akurat chcę jej użyć. Halo?
Zostawmy bombę na bossa! Wsadzimy mu ją w 4 litery.
To więcej... O, to cały plecak bombami będę miał?
<laughs>
<laughs> A jak on nie trafi, to wylecę w powietrze wtedy.
No ja mam tylko jedną bombę, ale mam 4 dynie i jeden kluczyk.
<laughs> No ja też mam dużo dyń. O, no to fajnie. O!
Pieniądze. O mega, ile pieniędzy.
Latające czaszki!
Odsuń się, Gregory, już ci pomagam!
Wybuchają!
Tarcza! Co jest? Ej, one są jakieś niezniszczalne.
O kurde, co ja robię?
<laughs> Rzucasz łukiem?
Ha! Ha! Jestem kapitan śmieć, pamiętajcie o tym!
Pięknie. A ja mam kuszę, z której nie mam totalnie cela i nie zawaham się jej użyć.
O!
Uwaga, wybuchnie. Dobra.
Pyk!
Musimy gniazdo rozwalić, bo... O, tam jest.
Znalazłem!
Ładnie.
O, o!
Okej, dobra. Chyba wszyscy.
Wieża strzela, a ją się jakoś bije?
Tak, zniszczyć ją można. Ale to trzeba użyć, no właśnie, miecza.
Ha!
Dobrze, Gregory, udało ci się. Nam się udało. O kurde, ty pułapki. <gasps> Gregory, tylko nie wejdź w tą pułapkę! Ona jest super schowana!
O kurde, Sharikan, patrz, wojanki tam darmowe są, tam, tam, tam! A!
<laughs>
Ej, to ała! Dużo!
Spokojnie, ale dużo przewracają też wtedy, nie? Więc mamy ich dużo, bo była na promocji. A nie stawaj na to, bo jak to się zapadnie, to ja nie wiem, czy ja cię uratuję później stamtąd.
O, skrzynka. No właśnie chciałem zobaczyć.
<gasps> Co to jest?
Szyszka!
Zjedz, aby tymczasowo wzmocnić obronę. To i to jest idealnie dla mnie. Ty wiesz, że mi się miejsce w plecaku właśnie skończyło?
Tak?
Musimy... Mam taką żółtą dynię, a czym ona się różni od tej zwykłej?
Ona jest złota i ona chyba więcej przywraca.
A, to ja zjem taką zwykłą. O, i pula życia mamy. Haha! Zjedz, zjedz wszystko, bo nie dostaniesz podwieczorka.
Ale ja już jestem najedzony, to na później możemy iść tam albo tam.
Jak tam możemy tylko iść.
Nie, tam też jest przejście.
Tak?
No.
A, faktycznie. O kurde. Dobra, to idziemy tu.
Ale tu jest bliżej.
Jest bliżej. Okej, to jest dość trudne.
Mam ciągnąć?
Słuchaj, musi... Właśnie.
Sharikan!
O nie! To dynie!
Ech. O, jestem jak Tarzan!
Uważaj! Uważaj, żebyś nie spadł.
Ho!
Dobra. Mamy to.
Ła! Chodź tu, ty czaszko głupia!
Mówiłem!
Chodź, o!
No za to... <laughs> Przecież ty jesteś jakiś Bambi. Proszę bardzo, jak w Gorilla Tagu normalnie. Mua! Najlepszy wojownik.
Sharikan, tu jest ciemno.
Wiem, szkoda, że nie mamy pochodni. Jakbyś był czarodziejem, to byś mógł pochodnie robić.
Patrz, jak to się robi! Pyk! Aaaa! Nic mi nie jest.
<laughs> Czemu ty upuszczasz cały czas? O kurde! Ej, nie! Bo bomby!
A, strzelili we mnie!
Dobra, ja się nimi zajmę moją kuszą.
Spokojnie, rzuciłem tam bombę!
Ileż to ludzi trzeba, żeby zabić jednego szkieleta?
Szybko, dynia!
Okej, udało się.
O!
Dobra. A ja bokiem nie mogę przejść czasami? Chyba nie. Wolę nie spadać.
Nie potrafisz skakać, to raczej nie.
Nie jestem ciężki, jestem kangurem. Potrafię skakać najlepiej na świecie. Hopa, hopa, hopa.
Słyszę jakieś beboki tutaj.
Beboki? No dobrze.
Beboki, pająki, pajojajonki.
My szukamy bossa, pamiętaj.
O kurde, Sharikan! Udało się!
Co? Ła, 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 co jest?
Jesteś zatruty.
O, o! A, okej. A mam full życia. Nie wiem, słabo mnie zatruł. Mamy to!
Masz, otwórz ty tym razem.
Odbloko. Mamy G, kluczyk. Jakiego normalnie dzisiaj skinka do Fortnite sobie losujemy?
Ej, ja chcę do Oscara!
Co? Czosnek! Ty patrz! Oh my god, automatyczne ożywienie!
Ja!
Ej, to cię automatycznie ożywia, jak padniesz.
O kurde!
Mega kozak.
Dostałem Warrior Shield z gwiazdką.
To... Tak? O! To przecież ty jesteś słabym wojownikiem.
No wiem, dlatego będę czarodziejem.
Uwaga! Ja dostałem topór! Woodcutter!
Z gwiazdką?
O, lepszy toporek! Tak, nie wiem, czy to gwiazdka jest, no coś tu jest, jakiś bepok narysowany. Moja, ta jest zardzewiała i taka osrana, a tamta była lepsza chyba.
To dalej, idziemy walczyć z bossem! Ja chcę być magiem, czarodziejem! Chcę walić z różdżki!
Ty chcesz po prostu ciągnąć. Znaczy...
Chcę czarować, spele, kulę ognia!
Nie, co... No. No właśnie to o tym mówię cały czas. Gdzie to? Tutaj, na górę tam.
Siu, siu.
Jeszcze gorki, czekaj.
Masz tu gonki?
Pieniądze, pieniądze wypadają normalnie.
Na skinki, pieniądzki na skinki!
Uwaga, czarodzieje się teleportują. Ło!
Ha, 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 ha!
Dobra.
O!
Pająki! Widzę gniazdo.
A nie było ich przed chwilą.
A one się spawnują. Za tobą leci czaszka, uważaj!
Spokojnie, bronię się! Robię helikopter śmierci!
A to szybciej musisz robić ten helikopter śmierci.
Nie mogę. O ty plujku!
<laughs> Okej. Dobra. Co teraz? Gdzie są nasi przeciwnicy?
Idziemy przez most przeznaczenia, Sharikan, tu na górze!
Most przeznaczenia brzmi epicko. Chcę przejść przez most przeznaczenia. To jest most przeznaczenia?
No tak, bo lawa jest pod nami.
To jest jaki... To jest lawa z Minecraft za...
<laughs>
No popatrzcie, ty nawet puli się tak samo jak w Minecrafcie. <laughs> Ukradzione z Minecraft. No nie mogę po prostu. To miał być Minecraft 2.0.
Sharikan, jesteśmy!
<coughs> A czekaj, kłaczek.
Nie umieraj, Sharikan! Nie teraz! Mamy bossa.
O kurde. Mamy Menela, a nie nekromantę do pokonania. Czaisz to, Gregory? Jesteśmy na miejscu.
Ale miej cela lepszego niż teraz, dobra? Dobra.
Spokojnie! Nie to.
Ja użyję tarczy, będę starał się tankować, a ty będziesz... A no tak właśnie, czekaj. To ja ci dam... Mogę ci dać jeszcze dwie bomby, a ty wyrzucisz jedzenie.
Biorę! Wysadzę to wszystko!
No, raczej razem ze mną. Pamiętaj, że mnie też możesz <laughs> rozwalić.
A, to najpierw rzucamy bomby, a potem ty tam wchodzisz. To nie, to trzymaj w łapce.
Napiję się tego, żeby się wzmocnić. To będzie mega sztos. I potem napiję się... Tego? Tak, tego się napiję.
<laughs> To weź bombki.
A po co? Ja nie mam miejsca, to jest wszystko.
To w łapy, łapy i na starcie rzucimy w niego.
A, dobra. O kurde.
Pokażemy, że jesteśmy bombowe chłopaki.
Okej, dobra, jestem tankiem z bombami. <laughs> Dobra, chodź tutaj, ty śmierdziel. On pewnie będzie przyzywał inne szkielety małe.
Chodź tu, królu szkieletów! Ale on ma topór!
Bo jak ci z niego przypieprzy, to ino roz.
Dobra, łap!
Dobra, rzucaj! A on ucieka!
Nie, nie, spokojnie, wszedł w to!
Czekaj.
Ło!
Dobra, teraz ja. 3, 2, 1.
Sharikan, wkurzyłem go!
Już! Okej, dobra. I czekaj, bo muszę się napić. <gasps> Ile on mi zabrał obrażeń!
O kurde!
Muszę...
Sharikan! Ratunku!
Czekaj! Nie ma...
Bije mnie!
Jak się to pije? Wsadź do ust!
Jedz! Jedz!
No. Jem! Czekaj, żrę wszystko. Dobra! Nażarłem się!
Sharikan, bo ja go pokonam, zanim ty coś zrobisz!
Masz! Po dupie dostać. Czemu on jest pancerny? Jemu nic nie można zrobić!
O, teraz go bij, teraz! Kręci śmigło!
Gin! Beboku! Brzydki, śmierdzący!
O! Yeah!
Widziałeś? Ale go robię normalnie. Gregory, w tyłek mu strzelaj!
Tyłek strzelam ostatni strzał!
I jest!
O!
Udało się! Pokonaliśmy go! Oh my god! Na difficulty 1! Jesteśmy potężni! I co?
Tak!
I czekaj. Skarby!
O!
O! Lucik! I każdy ma swoją własną skrzynkę? Czy mamy dwie skrzynki?
Chyba każdy ma swoją.
O kurde! Ale epicko! Gregory, ja już czuję ten lucik. O!
Dawaj, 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 coś fajnego skina do Fortnite!
<laughs> Kamień dostałeś. A ja? <gasps> Pieniądze! Dużo pieniądzów i uwaga.
O! Mam różdżkę na +1! Zupgrade'owała mi się.
O, widzę.
A i tutaj też.
To muszę leczyć będzie.
<laughs>
O, też dostałem. Co? Ja też dostałem? My będziemy oboje magami?
Dostałem dwie różdżki? Super, idę założyć różdżkę! Tylko zrób mi zdjęcie tutaj na Instagramka jeszcze.
Ej, no i to wygląda super, ale to za małe jesteś trochę. Nie sięgasz do tego.
No bo to od 1,60 m, a ja mam 50.
Co to, co? Ten facet miał co najmniej 2 albo 3 metry.
Nie umiem skakać.
Ja myślałem, że będziemy walczyli też z jakimiś nieumarłymi, bo to był król szkieletów, a co to za król? On ani jednego szkieleta nie przyzwał. Chyba że na tym poziomie trudności nie przyzywaj. Też tak może być.
Słabiak, idziemy!
O, udało się, królu żuli spod Biedronki. Pokonaliśmy cię, a teraz idziemy do domu na zasłużony odpoczynek.
Tu, tu, tu! Teleportacja!
O kurde, jak to jestem gaduła? Ty jesteś snajper! <laughs> Snajper!
Snajper jestem!
<laughs> Snajper!
Nie udało mi się trzeciego poziomu wbić!
Jak to? A ja? A ja mam trzeci... A, bo jestem lepszy. Dlaczego? Bo... A co to jest? To jest zadane obrażenia wręcz?
Idę do domu.
To ja zadałem mniej obrażeń będąc wojownikiem niż ty wręcz?
To...
Nie, to coś jest oszustwo.
<laughs> Bo waliłem z miecza.
Czekaj, czekaj. A, bo ja dostałem dodatkowe punkty, bo się wywaliłem. Wiesz? O to chodzi.
<laughs> To punkty pocieszenia.
<laughs> Jestem berserk. A za co ja jestem gaduła? Bo co, bo dużo mówię niby? To nieprawda, to są oszczerstwa jakieś. Idę do domu. Spierdzielam stąd po prostu. Idę zobaczyć moją nową różdżkę wypierdzianą w kosmos. I co ja będę mógł robić? Czary mary hokus pokus?
No właśnie, ja jej nie widzę nigdzie.
Albo leczyć? Bo to musisz podejść do swojego wielkiego, tego, takiego... O, o, o! Mam new! I co to jest?
A bo to w tył jest, zamiast łuku.
Ej, ja dostałem dokładnie taki sam topór, jaki miałem. A? Ej, bullshit jakiś. A to te jednogwiazdkowe to jest gówno, to są zielone itemy.
O kurde, ale fajne!
A...
<laughs>
Ale... <gasps> Czekaj, patrz! Pana to! Mogę być berserkerem teraz!
O kurde! Pa, a ja walę z glutami, puu!
Pana to ty! Jak Beat Saber, czekaj. Glutami mówisz?
No ta magiczna różdżka, musisz przytrzymać i puścić.
Jak się z tego strzela? Avada Kedavra!
Ła, puu!
Piu! Patrz, jaką mam różdżkę wielką.
Ale masz różdżkę, moja strzela!
<laughs> Na mój widok?
Puu! Nie, szarikan, bo jest niemoralne to.
<laughs> Masz rację. Ha!
O!
Leviosa! Hu! Leviosa! Hu! Leviosa! Hu!